Siema widzowie, witam was w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj temacik jest taki, że pokażę wam coś tam ze składania silnika z K T M S X F dwieście pięćdziesiąt. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się głównie tym czymś, to jest wał, już po regeneracji, ale my musimy go zdystansować w karterach. O co chodzi? O to, żeby on nie latał na boki jak Żyd po pustym sklepie w karterach, czyli w tych kawałkach aluminium. To są kartery i my musimy zdystansować wał, włożyć w kartery, zmierzyć luz boczny i będziemy mogli coś stwierdzić na ten temat. Tak jest. Dużo osób pewnie nie wie, że takie coś w ogóle się robi, bo dużo osób, dużo osób, ci co robią to wiedzą, ci co robią sobie sporadycznie to nie wiedzą, bo nie patrzą w serwisówkę, ale takie coś jest bardzo ważne. Z czym to się wiąże? Zawsze dostajecie z łożyskami nowymi takie oto szalki. Ja wam pokażę coś takiego. To są szalki, które wchodzą w łożysko i które nachodzą sobie na wał, ale pod te szalki w to miejsce wchodzą takie podkładeczki. Podkładki takie, średnica, nie pamiętam, około trzydzieści pięć na czterdzieści coś w tym modelu, nie? Te łożyska są N J dwieście sześć, czyli do każdego łożyska N J dwieście sześć jest N J chyba trzysta sześć i trzysta siedem. Do każdego łożyska, każde łożysko będzie miało oczywiście inne wymiary. Tutaj łożyska w karterach są nowe, że tak powiem, bo tutaj jak robimy korbę, no to pasowałoby zrobić od razu i łożyska. Dobra, czyli przystępujemy może od razu do tematu. Jak to zrobić, jak to wymierzyć, co będziemy potrzebowali. Czyli może na początek włożymy sobie wał w kartery, skręcimy sobie je docelową siłą i zmierzymy luz osiowy na boki tego oto wału. Więc bierzemy się do roboty. Jeżeli ktoś jest ciekawy, gdzie był robiony wał, no to był robiony w firmie Motocross. Już kilka wałów zostało tam zrobionych do moich silników i do silników klientów i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Wkładamy sobie wał. On tutaj powinien wejść bez żadnych problemów, bo to łożyska, te łożyska to są łożyska rolkowe. Do tego silnika oczywiście jeszcze przyjdzie kilka innych gratów. Między innymi właśnie te podkładki, ale zacząłem już sobie nagrywać z rana, żeby mieć połowę już nagraną, że tak powiem.
Potem przyjdą podkładki, pokażę Wam, jak to wygląda. Przyjdzie również nowa pompa oleju, rotor pompy cały dwanaście milimetrów i będziemy sobie mogli go poskładać e, cały dół bez żadnych problemów. Dobra. Mamy złożony yy, silnik, w sensie wał korbowy do karterów. I teraz, jak zauważycie, albo nie zauważycie, bo tego nie zauważycie, wy tego nie zobaczycie, ale wy to usłyszycie. Dobra widzowie, także yy, pokazałem wam, włożyliśmy wał do karterów, założyliśmy silnik, silnik połówki karterów w imadło, w takie miejsce, co jest w miarę sztywne. Teraz będziemy potrzebowali taki oto sprzęcik, czyli czujnik zegarowy. To jest to, czujnik zegarowy. Widać, widać i cały, całe ramię, cały statyw do tego właśnie czujnika, żeby to zmierzyć. Czujnik musimy zamontować w to samo miejsce, w co jest zamontowany silnik, żeby nie było przekłamań jakiegoś tam pomiaru. Także zakładamy sobie statyw razem z czujnikiem, przykładamy do wału i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko działa. Więc jak widzicie, mamy już zamontowany statyw razem z czujnikiem do powierzchni zewnętrznej wału korbowego. Mamy założony czujnik, przyłożony tak, żeby zmierzyć sobie bicie osiowe na boki tego wału korbowego. Więc teraz pokażę Wam, jak to dokładnie działa. I możemy sobie prawo, lewo i wtedy widać, jaki mamy, jakie mamy wartości, w którą stronę się to kręci. Mamy luz zero przecinek sześć dziesiątych milimetra, czyli tak na chłopski rozum sześć dyszek. Możemy sobie lekko pobić. Wiadomo, w którą stronę idzie czujnik, więc, więc wszystko tutaj jest tak, jak powinno być. Czyli co następnie? Czyli co następnie robimy? Musimy sobie zdemontować wał korbowy z karterów, czyli wykręcamy sobie to, co wcześniej sobie wkręciliśmy. Demontujemy wał, potem będziemy sobie demontować jedną z dwóch szalek. Będziemy sobie mierzyć grubości blaszek dystansujących właśnie ten wał korbowy. Następnie założymy sobie nowe blaszki, czyli grubsze. W tym przypadku musimy założyć grubsze blaszki, ponieważ luz, jak widzieliście, wynosi zero przecinek sześć dziesiątych milimetra. W serwisówce wartość jest podana pomiędzy zero przecinek cztery a zero przecinek pięćdziesiąt.
Czyli na dobrą sprawę mamy w sumie do, do regulacji jedną dziesiątą milimetra, dwie dziesiąte. My się bardziej będziemy trzymać tego, tej wartości zero przecinek cztery dziesiąte, a może nawet i zero przecinek trzy, bo zależy w jakiej serwisówce się popatrzy, to też ta wartość jest inna. W jednej serwisówce jest podana wartość zero przecinek cztery, zero pięć dziesiątych, w drugiej serwisówce jest podana ta wartość zero przecinek dwie dziesiąte. zero przecinek dwie dziesiąte może być troszkę mało po rozgrzaniu tego silnika. No i tak właśnie to wygląda. Tutaj spróbuję Wam pokazać, jak wyglądają te blaszki. Ale nie wiem, czy Wy to zauważycie. Te blaszki praktycznie ich nie widać tutaj, bo one są takie cienkie. Ona jest za tą szalką, taka cieniutka blaszka. Może i to zobaczycie, może bardziej z tej strony powinno to być widać. Powinno widać tą blaszkę, tak, widać ładnie. I teraz musimy zdemontować tą szalkę. Właśnie tak. Do tego będziemy potrzebowali specjalistycznych narzędzi, czyli takiego ściągacza do szalek z łożysk. To narzędzie zostało wykonane kiedyś tam i powiem Wam, że na razie się spisuje. To jest do łożysk N J dwieście sześć, czyli do takich wymiarów, jakie właśnie mamy w tym oto silniku. Są jeszcze dwa typy albo i trzy. Nie pamiętam dokładnie, ale K T M, Husqvarna yy, i chyba tyle z takich rzeczy, co, co pamiętam. Dobra, pokażę Wam, jak ściągnąć szalkę. Zmierzymy potem grubości blaszek i wyregulujemy sobie tak, jak powinno być. Łapiemy sobie wał korbowy w aluminiowe szczęki, żeby tutaj nic nie uszkodzić. Najlepiej będzie, jak złapiecie sobie za przeciwwagę. Mi przynajmniej jest tak w miarę fajnie to e, łapać, bo mamy pewność, że ten wał się na boki nie rusza, no nie? My będziemy ingerować tylko tutaj w tą szalkę, więc tutaj nic się nie uszkodzi. Nic nie powinno się uszkodzić z tych rzeczy. Musimy sobie rozgrzać ten oto sprzęt, żeby założyć tutaj na szalkę, rozgrzać tą szalkę i ściągnąć szalkę razem z tym urządzeniem bez ingerencji w wał korbowy, w czopy i w przeciwwagi. Tak, widzicie, pod spodem mam podłożony yy, kawałek materiału z tworzywa. To jest taka szczęka z tworzywa pod wał, żeby tam nic się nie uszkodziło. Więc grzejemy urządzenie i ściągamy. Próbujemy, mam nadzieję, że się to uda w miarę za pierwszym razem.
Pięknie to wyszło. Szalka ściągnięta, jest ciepła, ale to... I teraz wam pokażę. Nawet się nie zdążył zagrzać dobrze wał korbowy. I bardzo się z tego cieszę. Słuchajcie, teraz mamy takie oto podkładki dystansujące. Ja mam zamówione nowe, bo, bo co? Bo te, co były poprzednio na starym korbowodzie, niestety za małą wartość mają, czyli są za cienkie. Przez co zamówiłem zero dziesięć, zero piętnaście, zero trzydzieści. Teraz musimy sobie zmierzyć te oto dwie blaszki. Dobra, meine widzowie, będziemy potrzebowali takiego oto sprzętu, to jest mikromierz do mierzenia takich różnych cienkich rzeczy. On jest zakres zero dwadzieścia pięć milimetra. No i pokazuje co setkę. Wiadomo, bierzemy sobie blaszkę, mierzymy. Ta blaszka ma piętnaście setek. Nie wiem, czy to będzie widać jakoś w ten sposób. piętnaście setek. Bierzemy sobie drugą blaszkę. A ta blaszka ma dyszkę. Czyli, proszę Państwa, dwie blaszki mają dwadzieścia pięć setek, więc to jest zero dwadzieścia pięć dziesiątych milimetra. Możemy sobie jeszcze złożyć dwie w całość i dwie sobie, że tak powiem, zmierzyć. No i pokrywa się to, co tutaj było mówione, czyli dwadzieścia pięć setek mają dwie blaszki. My mieliśmy luz zero sześćdziesiąt, czyli skoro te blaszki mają zero dwadzieścia pięć, my sobie założymy dwie dyszki grubiej, żeby to było, czyli pasowałoby czterdzieści pięć. Czyli przyjdą blask-, blaszki zero trzydzieści, zero piętnaście, zero dziesięć, założymy sobie zero trzydzieści i zero piętnaście, razem to będzie zero czterdzieści pięć, więc, więc teoretycznie ten luz powinien się zmniejszyć o zero dwie dziesiąte milimetra, czyli powinien być zero cztery. I w tych granicach powinno być w miarę fajnie ok. Więc yy, co? Czekam na paczkę z blaszkami. Zmierzymy, założymy, włożymy. Zmierzymy i będziemy widzieć, jak temat wygląda. Jeżeli będzie wszystko git, zostawiamy. Jeżeli będzie dalej mało albo będzie za dużo, yy, czyli ściągamy, zmieniamy na cieńsze, na grubsze, no zależy, w zależności jak tam to będzie wyglądać, nie? Także widzimy się za chwilę. Kameruje się. Przyszła paczuszka, bardzo mnie to cieszy. Powinny być blaszki do dystansowania wału.
No i elegancko mamy dwie blaszki, a były cztery zamawiane. Są, dobra, fel, elegancko. Mamy to rozebrane, to jeszcze wam to zmierzę mniej więcej. Otwór blaszki, proszę Państwa, on ma trzydzieści dwa, a po zewnątrz blaszka ma czterdzieści pięć. trzydzieści dwa milimetry otwór, czterdzieści pięć milimetrów średnica z zewnątrz. Mamy tak, dwie blaszki o wymiarach yy, trzy dyszki. Jedna blaszka dziesiątka i dwie blaszki piętnastki, więc teoretycznie tak by to było mówione. Bierzemy piętnastkę i trzydziestkę. Powinny mieć czterdzieści pięć razem i powinno to być. Zmierzymy sobie. O, czterdzieści. Oszukały nos. Ciekawe, czy teraz jest piętnastka gruba, czy jest yy, trzydziestka za cienka. Piętnastka ma czternaście setek, to w takim razie trzydziestka będzie miała ze dwadzieścia pięć. No dwadzieścia sześć. Ale weźmy tą drugą, bo to nie znaczy, że wszystko jest yy, takie samo, no nie? Może druga trzydziestka będzie, że tak powiem, na wymiar. No, ta ma na przykład dwadzieścia dziewięć, czyli jest grubsza. To weźmy też tą drugą piętnastkę, może będzie grubsza. No i wtedy nam się fajnie zrobi wymiar czternaście. No więc będzie czterdzieści coś. czterdzieści trzy, dobra, git. Czy to tutaj widać? To jest napisane w tym miejscu. O tu zero cztery zero pięć. Ten ma być luz na boki. Było widać, więc git. Więc dobra, wkładamy tę trzydziestkę i tę piętnastkę i powinno być luks. Czyli git. Yy, mamy te blaszki nowe. Tak to wygląda. Wkładamy ładnie tutaj na wał. Mniej więcej po środku, żeby to fajnie było. Grzeję mój ściągacz do tego, do szalek i zaraz to wkładamy. Mamy zagrzany już ściągacz. Wkładamy szalkę, żeby się troszkę, tak powiem, zagrzała.
Tak, czekamy chwilę, jak się zagrzeje i wkładamy na, na wał. Powinno być git. Fajnie, elegancko. Czekamy, jak się wał zagrzeje, żeby to fajnie wszystko się trzymało kupy i następnie czekamy, jak to wszystko wystygnie. Git, elegancko. Sprawdzamy, czy te blaszki na dole nam się nie ruszają, ale nie ruszają się, jest elegancko, wszystko tak jak ma być. Dobra. Czekamy, jak wystygnie, zakładamy wał w kartery. Skręcamy tak samo jak poprzednio kluczem dynamometrycznym, montujemy wimadło, zakładamy czujnik. No i widzimy się już na pomiarach. Przystępujemy do pomiarów po regulacji, po dołożeniu podkładek dwóch innych. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Wszystko jest, że tak powiem, tej samej temperatury, ostygło, także tutaj raczej pomiary się nie zmienią. Mierzymy. Jak widać, czujnik jest praktycznie na zero. Tam setka w te czy w te, to tam mniejsza z tym. Widać, widać. zero, czterdzieści dwie setki. zero, czterdzieści jeden. Czyli mieścimy się pomiędzy zero przecinek cztery a zero przecinek pięć milimetra. Czyli tak jak to było pokazane w serwisówce. Więc myślę, że nie ma sensu dalej coś tutaj ruszać. Tak jest w serwisówce, więc tutaj nie będziemy nic takich rzeczy ruszać i kombinować. Czyli widzowie, tak jak widzieliście, wał mamy zdystansowany. Tak powinno być, czyli, że tak powiem, mieści się w granicy zero przecinek cztery do zero przecinek pięć milimetra, czyli tak jak mówi serwisówka, jest w normie. Więc nie ma tutaj co dalej kombinować, co tutaj ruszać. Będziemy powoli składać silnik. Czekam jeszcze na pompę oleju. Jeszcze sprawdzimy bicie na wale korbowym, a co? Zobaczymy, jak robią te wały. Zmieścimy się, zmieścimy się, jakoś się zmieścimy. Pokaż, kurwa. Pokażę wam, żeby nie było. Nie widzę dobrze z tej strony. Tu jest raz.
Mieści się w dwóch setkach, także jest bardzo ładnie. Kurwa, świeci to jak chuj, tak? O, luks. Także widzowie co? Kończę filmik. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, suba na kanale. Zapraszam na Instagrama, na Facebooka. Zostawcie lajka, na TikToka możecie wbić. Tam się wydarzyło e, ciekawy film, wzbudził duże zainteresowanie właśnie z tego oto silnika, także możecie, możecie sobie tam zajrzeć na TikToka. Mogę tylko powiedzieć, że tam możecie szukać odcinka pod nazwą Brokat w oleju, złoto w oleju, coś takiego. Tam jest z trzysta tysięcy wyświetleń, jak nie więcej, więc e, ciekawy temat. Tak jest. Nie przedłużam, kończę. Kolejny filmik z tego silnika będzie to pokazanie nowych części do składania, coś tam ze składania i myślę, że zakończymy temat z tym oto K T M-em. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się, widzimy się w nowych odcinkach. Na razie, cześć.